Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja Was witam oczywiście w nowym filmie. Jestem, kochani, w jeszcze innym PEPCO niż byłam ostatnio, także zobaczymy sobie, czy pojawiło się coś nowego. Już mogę Wam powiedzieć, że jest kilka fajnych nowych rzeczy. Tutaj między innymi taka dekoracja do zawieszenia w stylu boho. Bardzo ładnie się prezentuje. Poduszka też w stylu boho i powiem Wam, że, że ładna jest. Podoba mi się. <laughs> Chociaż ja styl boho niekoniecznie. czterdzieści złotych za tą poduszkę. No dajcie znać, czy Wam się podoba. Tutaj niżej pufy ze starszej kolekcji sto dwadzieścia złotych. I takie siedziska z najnowszej kolekcji, na przykład do kuchni, chociaż powiem Wam, że zima szybko minie, niedługo będziemy siedzieć na tarasach, na balkonach i takie siedziska też się przydadzą. dwadzieścia złotych za sztukę. dwadzieścia pięć złotych natomiast kosztuje taki okrągły beżowy dywanik z frędzlami i czterdzieści złotych dzbanek, dzbanek, czajniczek. Tutaj obok mamy dzbanki szklane, cena dwadzieścia pięć złotych. I tutaj mamy coś fajnego, coś nowego, takie naczynie, naczynia na, na różne, na przystawki, dwadzieścia, trzydzieści pięć złotych. trzydzieści pięć złotych również kosztuje taka szklana butelka. No powiem Wam, że no dosyć droga jak za taką rzecz. Tutaj obok mamy bardzo podobne z przezroczystego szkła. I tutaj mamy już cenę dziesięć złotych. Także różnica spora. dwadzieścia pięć złotych natomiast kosztują takie dzbanki. I tutaj mamy za siedemdziesiąt złotych taką misę z łyżkami, na przykład na sałatkę. Takie kosze. I tutaj mamy za piętnaście złotych plastikowe pudełka w kolorze czarnym za dwadzieścia pięć. Wyżej trzydzieści złotych. Te są już troszeczkę większe.
cztery złote, trzy kolory. I coś znalazłam nowego. Tutaj mamy cenę dziesięć złotych. To jest taki chyba separator, chyba to tak się nazywa, do szuflad. To jest chyba plastik. Bardzo fajnie to wygląda i na pewno spowoduje, że będziemy mieć wszystko w szufladach poukładane. Tutaj mamy za dziesięć złotych. Też do porządkowania rzeczy. dwanaście złotych to jest do szczotki, do mopa. Zegar z Harry'ego Pottera trzydzieści złotych. I tutaj mamy również cenę trzydzieści złotych. Przepiękne talerze ze złotym rantem, przezroczyste, cena dziesięć złotych. I tutaj mamy obok za sześć złotych takie mniejsze, deserowe. Ładny obrus tutaj mamy też za pięćdziesiąt złotych. Ten jest naprawdę prześliczny. Bardzo mi się podoba, akurat mój styl, moje kolory. I tutaj mamy jeszcze taki za trzydzieści złotych. Też fajny w listki. Podkładki pod talerze za osiem złotych. Takie paski. To jest cena za dwie sztuki. I jeszcze takie podkładki osiem złotych. Tych chyba Wam nie pokazywałam w liście. osiem złotych. I jeszcze taka. Również osiem złotych.
I tutaj mamy coś nowego, jest to boho organizer, cena trzydzieści złotych. Bardzo ładnie się prezentuje, do zawieszenia gdzieś na ścianie, na drzwiach. Tutaj obok też dekoracja boho za dwadzieścia złotych. I tutaj chyba też mamy nowość, osiem złotych. I nowe poszewki na poduszki, cena piętnaście złotych. Tutaj mamy z dodatkiem zieleni. Nawet fajnie wygląda, chociaż materiał taki dość ciężki, gruby, szorstki. I tutaj jeszcze mamy jedną, również za piętnaście złotych. Kolor czarny. Także dwie takie nowości na poszewkach. Tutaj jeszcze zauważyłam taką poszewkę za dwadzieścia złotych. I szczerze Wam powiem, że nie pamiętam, żebym ją Wam pokazywała. Fajnie wygląda. I tutaj jeszcze mamy pod spodem również nowość za dwanaście złotych. Taka poszewka w kwiaty. Również bardzo ładnie się prezentuje.
Wiosenne nowości, takie po dziesięć złotych. I tutaj jeszcze mamy szare po piętnaście złotych. Tutaj jeszcze zauważyłam za piętnaście złotych taką poszewkę w stylu boho. Ta obok siedemnaście złotych. I jeżeli chodzi o PEPCO, to by było na tyle. Oczywiście osoby nowe zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Jeżeli chodzi o sklep Action, to pojawiła się nowa kolekcja walentynkowa. Tutaj mamy za dziewięć złotych taki zeszyt. Pudełka prezentowe cztery złote. Bardzo dużo serc, dużo czerwonego koloru, chociaż ym, samych dekoracji nie ma dużo. cztery złote, taki długopis y, z sercem na końcu, bardzo fajnie y, wygląda. Naklejki dwa sześćdziesiąt, kartki i tutaj za dziewiętnaście złotych super zestaw. Balony oczywiście, bardzo duży wybór balonów, między innymi takie z napisem za cztery złote i zestawy niecałe pięć złotych. Tutaj mamy podgrzewacze dziewięć złotych i mamy dwa rodzaje. Tutaj mamy też kubki z czekoladkami za trzynaście złotych, pięć złotych takie serce ze słodkościami w środku i oczywiście żelki po pięć złotych. Pianki pięć czterdzieści i tutaj mamy takie piankowe lizaki. No powiem Wam, że smakowicie to wygląda. Oczywiście dużo czekoladek, różne rodzaje, jedenaście złotych. Tutaj mamy za dziesięć złotych takie czekoladki i te również kosztują dziesięć złotych.
I tutaj mamy bardzo fajne pufy za siedemdziesiąt złotych i taka za osiemdziesiąt złotych, prostokątna, dużych nawet rozmiarów, różnego rodzaju półki, czterdzieści złotych. Tutaj mamy taką metalową i lustro, okno trzydzieści pięć. Taborety drewniane dziewięćdziesiąt osiem złotych. Bardzo fajnie wyglądają.
I tutaj mamy lustra okrągłe czterdzieści złotych, siedemdziesiąt złotych. I coś świątecznego, pojawiły się nowości. Takie zające osiemnaście złotych za sztukę i takie kury również osiemnaście złotych, szesnaście. I takie zawieszki, ym, jajka z zającem, króliczkiem dwa pięćdziesiąt, cztery czterdzieści drewniany zajączek i jajka w woreczku. Wiecie co, takie coś pamiętam, moja babcia miała. dwanaście złotych za takie dwa koszyczki. Jakoś tak przyjemnie mi się kojarzy. I tutaj mamy za dwadzieścia złotych chryzantemy. I tutaj jeszcze takie rośliny w doniczkach. Te trzydzieści pięć, dziewięć złotych, osiemnaście, trzynaście. Bardzo ładna dekoracja za dwadzieścia. I tutaj mamy mopy z Wiledy czterdzieści pięć i sześćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt złotych to chyba ten. Tak, chyba ten kosztuje sześćdziesiąt złotych. No powiem Wam, że fajnie wygląda. W ogóle ta firma jest dosyć dobra. Ja mam suszarkę i jest po prostu rewelacyjna, nie do zdarcia. <laughs> Takie butelki osiemnaście złotych, szklane i przezroczyste za dwadzieścia pięć.